Wait a minute!
Czy oni wzięli same Widow? O, fajnie. O kurde. No nie wierzę w to. Okej. No, do dupy się ustawiam, Jezu. No nie grałem bastionem, który stoi. Hehe, stoi.
Unacceptable!
No to klasyką lecimy. Siup. Tu, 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 tu. Dzień dobry. <laughs> Ale dobry jestem, Jezus Maria. Ty, jednym strzałem pół HP mi zabrała? Spaduwa. Fajna zabawa. <laughs> Dobra, czary mary. O nie! Reinhardt, kretynie, czemuś ty to wlazł? Co za debil! O, jeszcze torba! Ale zabawa. U, w mordę dostał ktoś. No ja też. Może atak? O, w końcu. Leżeć. O kurde, a to mi siadło. O kurde. No jeszcze w łeb. To jest tak głupie.
O ma. O maj. Mi się to podoba, jak szybko ulty są, to jest zajebiste. Jak on mnie zabił? Miałem barierkę. Wow. No i klasa. O nie. O nie. Co jest? <laughs> O, tu się nią fajnie grało. Jest. No nie. Mam cię. Dokładnie jak pamiętam. Ale mi siada. <laughs> Nie no, było ładnie. Ale Lucio daje speed boosta, to jest niesamowite. No ty Reaper. O Jezu. <coughs> Już wychodzą. Jezu, ale opluty. Biedny McCree, aż mi go szkoda.
Gdzie ty jesteś? Widzę cię. A Mejką grasz, o proszę. Za tobą wieżyczka.
Niech se będzie.
Macie tanka? <laughs> Oczywiście, że nie.
Nie. A nie wiem. Co mi za różnica.
Nie macie.
<laughs>
Boże, jaki speedboost od Lucja, co jest?
No właśnie, Lucio takiego boosta daje, jak E kliknie, że podstawowy jest niski, ale jak...
W ogóle jaki jest zasięg leczenia Lucja tutaj, bo ludzie piszą na necie, że to jest 30 metrów.
A nie wiem, nie sprawdzałem. Nie trafiłem go, kurde. Dawid nie miał okazji grać w piękną jedynkę, to tyle.
W Overwatchu na premierze. Ja w sumie też, tylko troszeczkę u Nikodema, ale
No ja też tylko u Nikodema, ale dużo, trochę z tego pamiętam.
w okolicach premiery, ale dużo mnie ominęło dokładnie. Ja chyba zacząłem dopiero jak...
Znaczy, nie pamiętam tej symetrii, tego w ogóle, ale
Tak? Okej.
ja zacząłem od tego, jak miała tą rzucaną tarczę.
A to, dobra. A-o. Okej.
No nie.
Bohaterowie żyją wiecznie.
No i jeszcze drugi.
Irytujesz mnie. Bohaterowie żyją wiecznie.
No nie wierzę w to. No cóż, o, latają te poduszki? Oczywiście. No i teraz, JJ, czy pamiętasz klasyczny spot?
Dobra, 10.
Jedyny prawilny, klasyczny spot na Bastiona.
No tutaj, ta półka.
<laughs>
Szczerze, kusi mnie, żeby tutaj pójść.
No to siadaj. Trzech Reinów.
Aha. O fuck, co?
Hanzo na górze.
Co Rein robi?
Dobra. Mamy Mercy? Kurde, czemu nie?
<laughs> Mówiłem?
Nie wierzę w to, widziałem to.
Rein, Winston na punkcie.
Widzę, widzę, już go klepię. <laughs> Bastion tanków rozpuszcza.
Dosłownie flankować się nie da.
Ja mów tam za siebie, ja tu Genjim robię fajnie. Oj. JJ.
No dobra, Bodziu. Proszę.
Kurde, że też nie ma.
Dawid, bierz Zarię. Bierz Zarię.
Serio?
Bierz Zarię.
O, o!
Stój, ty, spokojnie. Ty ciesz się, że we dwóch bańki mieliśmy.
Jak to? Co? Co? Ty widziałeś to?
No wyszedł z tego dashem.
Jakim cudem?
Nie mam pojęcia.
Ej, ale tym to mnie zaskoczył. Może leczenie, coś?
Właściwie nie mamy nic. Na symetrach tylko polegamy.
Jest trzeci turret. To szlak. Atak na Hollywoodzie. O nie, to muszę tak. Stary flashbang McDonga.
Bohaterowie nigdy nie umierają.
Ale szmata. Nie ma tego dziada.
Jest!
O, masz ją.
<laughs> Widziałem to.
Tak, widziałem.
Widzisz?
No bo wiem, właśnie zauważyłem.
Proszę. A, nie zdążył cię zabić, okej, nieważne.
No akurat tak wyszło, że tak.
Kurde, Genji na górze, uwaga.
Ej, halo. Aha. O, czekaj, jedna rzecz. On się nazywa McCree?
Nie.
No i dupa. To już nie, to nie, żaden klasik, to żaden Overwatch Classic.